Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w WolfTeam. Tak, to już jest, bodajże, nie wiem, może piąty, szósty odcinek.
Now we got the first fatality in blue team.
Dobra. Więc zagrajmy, bo dawno nie było odcinka. Dobra. Lagi opanowane, myślę przynajmniej.
Sneak attack! Enemy spotted. Baby wolf.
Szmato. Nie żyjesz. Pizdu. Buja, szmato!
Mission complete. We win. Bomb has been planted.
Kto jest najlepszy? Wiedziałem, że dobrze trafiłem. Oh yeah. Jestem za dobry.
Enemy spotted. Now we got the first fatality in blue team. Wolf kill.
No ale cienias.
No fatality in red team reported.
Dobra. Jest git. Cholera, czego mi tak przy WolfTeam spadają FPS-y? Ja tego nie mogę ogarnąć. Specjalnie, nie wiem... Nie mam pojęcia. Kampią może? Czy może nie?
Awesome. Mission complete.
Ja sobie jeszcze podłożę bombę.
We win. Bomb has been planted.
Zby Planet. Teraz sobie tej, bo ona mi się ona... Nie wiem dlaczego, ona nie jest za dobra, ale mi się bardzo podoba ta broń. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak.
A ja lubię kampić. I dobrze mi z tym. Dobra, bo mnie zabiją i co będzie? Fuck. Ach. Excellent. Excellent. What the fuck? Tak? O, dobra.
Fatality in blue team reported.
Ja pierdzielę. To było żałosne. Strzelaj, dawaj, dawaj. Uda ci się. Żartowałem.
Mission failed.
Tak?
We lose.
Dobra. Dobra. Sami tego chcieliście. Sami tego chcieliście. Dobra, dobra, dobra. Sami tego chcieliście. Teraz ja wykampię was, ciule rąbane. No.
Enemy spotted. Baby Wolf. The key is captured.
Murda szmata.
First kill.
Kurde! Zabij go! Kurde mać! Dawaj! No bez jaj! Z zaskoczenia mnie wziął. Dobra, bez szans. Dobra, może jeszcze w nim jest nadzieja. Może nie będzie tak źle, a może będzie. Dawaj, zjedziesz go! Brawo! Dobrze jest! Uda ci się, chłopie. Excellent.
Bomb has been planted.
Bardzo ładnie. Dobry gość jest. Ciekawe, czy to jego...
Mission complete. We win.
No. Szkoda. Ajejejej, bo to... A nie, bo to ten gość wyszedł, no to dobra. To teraz oni będą mieli przerąbane. Co jest?
Headshot. Sneak attack.
Okej, to było dziwne.
Baby Wolf.
Chyba. No dziwne było. On nie powinien w ogóle żyć. On powinien się narodzić na koniec w następnej rundzie. W następnym rozegraniu. Nikogo nie ma.
I'll plant the bomb.
Podłożę bombę.
Bomb has been planted. Nej!
Bomb has been planted.
No! Bomb has been planted. Chodźcie.
25 seconds left.
Everybody, everybody. No.
Mission complete. We win.
Jaki z nimi... Aha, ten Isony. Teraz myślę, że on będzie dobry. Myślę tak, więc tak będzie.
Thank you.
Jestem tego pewny. No, come on! Jest tu ktoś, kto zasługuje na moją rękę?
Now we got the first fatality in red team.
Jestem tego pewny.
No fatality in blue team reported.
Wow! Nie spodziewałem się go tutaj. O, ale przerąbał teraz sobie. O, po co, po co, po co? Dobra, wypluję to. Gość jest dobry. Może nie jest taki za bardzo taki pro, ale dobry. Ja na takiego początkującego nie jest zły. Ja z Wolftem jestem jakieś 2 lata, chociaż ciągle mam nowe konta. Ale to jest mój, chyba mój, myślę, że moje stałe konto. Już tyle tych kont było, ale to chyba będzie moje stałe konto już. Jestem tego pewny. Jak? Kurde, ich jest. Uuu, 2 na 1, to kiepsko. No nie.
Mission failed. We lose.
Dobra. Koniec zabawy.
No fatality in blue team reported. Headshot.
Ale to jest kamper rąbany. O ty, zapamiętam to.
Mission failed. We lose.
Ostatnia runda, muszę się postarać. Nie odpowiada mi takie stado. Za dużo ludu. Ja nie lubię, jak jest ani za mało, ani za dużo. Ja lubię tak, żeby mieć z kim pograć, no ale żeby już nie było bez przesady. Ja muszę mieć z kim pograć.
Now we got the first fatality in red team. No fatality in blue team reported.
Walić go! Sobie tam pójdę. Gdzie to kurde jest?
Wolf kill. Baby wolf.
Co ty sobie robisz?
Plant the bomb, quick!
To gdzie on jest, kurde? A i nie podskoczyłem sobie.
Battle Wolf. The mission complete.
Excelente! Ale trochę zlamiłem i tak. Moim zdaniem trochę zlamiłem. Ale się nie dam. Cholera. To było słabe. Idiota! O, on ma wilczą umiejętność! On miał wilczą umiejętność wieszenia na ścianach.
No fatality in blue team reported.
Dlatego taki kurde. Cholera. Przegramy to. Nie spodziewałem się go tak, kurde, zaskoczenia.
Cholera. No i zjechał. Nie wiem, może jeszcze nie doceniam tego gościa, ale myślę, że przegraliśmy. Cholera.
No fatality in blue team reported.
On jest chyba AFK. Tak mi się wydaje.
No fatality in blue team reported.
No, chyba się obudził. Boże, Boże. Dobra. No, brawo. Nie tak, nie tak.
1 minute left.
Nie tak.
No fatality in blue team reported.
Czyżby? Może jednak. Może się jednak uda. Dawaj, dawaj. Uda ci się, chłopie. Jesteś naszą jedyną nadzieją. Chyba jednak nie.
Mission failed. We lose.
Coś mi się pomyliło. No dobra. Mówi się trudno. Ja sobie stąd idę. Idę sobie gdzie indziej. A tu? No za dużo ludu znowu. Tutaj też nie. O. Może być. Dawaj. No, come on, jaki gość. Chyba nic z tego. Więc się wycofamy. I sobie poza... O, tu! Bardzo git. No, szybciej! No, brawo.
Dobra, gramy. Sorry, ale w międzyczasie się bawiłem telefonem. Bo przerzuciłem ustawienia fabryczne. Dobra, już się nie bawię.
Bomb has been planted.
Co? A, no, czego mi coś się zrobi?
Report in. Roger. We found the bomb.
Rozbrajaj, rozbrajaj.
25 seconds left. Now we got the first fatality in blue team.
Ja pier...
Mission failed. We lose.
O nie. On już nie żyje.
Follow me.
On już nie żyje. Uf!
Now we got the first fatality in blue team.
No AAA ma! No jakie mam szanse? Z AAA. Ktoś mi powie? No AAA. No, może jeszcze do tego frytki. Liczę umiejętność. A ten gość z Fanasa, no to mnie rozwala. Aha, bo to gość sobie kupił za pierwsze doładowanie ma i dlatego taki słaby ten. No Boże. Tacy to najpierw muszą się nauczyć grać, a potem, kurde, kupować AP. No dobra. Gość ma AAA, to rozumiem.
Mission failed. We lose.
Trzeba skampić go.
Bomb has been planted.
I to nieźle, żeby go skampić. No to tak, nie B... No. Szybko! Tutaj każda sekunda się liczy. On podejdzie tu po nas.
Report in.
Dobra.
Roger.
Cholera, ja też nie jestem za dobry. No ten już coś tam...
Now we got the first fatality in blue team and red team reported.
Jakaś siła już go atakuje. No to ekstra.
Headshot.
Headshot szmato!
Baby Wolf. The king is captured.
Ale fuks. Opuścił rozgrywkę. <laughs> Wystraszył się mnie chyba. A reszta gdzie? No!
Mission failed. We lose.
Bez jajec.
Bomb has been planted.
Au, au, au. No teraz tutaj gość. Ale słabe. Kur.
Now we got the first fatality in red team. Mission complete.
Aha, spoko.
We win.
No, czego tam nie doskoczę? Jakie mam gaz? Nie, nie mogę tak koksić znowu. Ja nie wiem tylko wilka jak on.
Now we got the first fatality in red team.
Aha, jeden nie żyje. Znaczy, nie gra.
Mission complete.
Ja stąd idę.
We win.
Albo... Który pokój? 51, dobra. No, come on. No. 51, dobra. No! Szlag by to trafił. To deathmatch. No to deathmatch. Zobaczymy. Rozpocznij. Widzę szanse wyrównane. Tak mi się wydaje. Szanse są wyrównane. Babcia? Pizdu.
Sneak attack. Baby Wolf.
Ale aperów. Co za... Dzieci AP.
Tak widziałem. No.
Red team is now winning.
No headshot walnąłem mu. No znowu.
Wolf kill. Baby Wolf.
Buja.
Red team is now winning.
Ej no, co taki...
Wolf kill. Baby Wolf.
O nie, koniec zabawy. Ja mam takie słabe staty? O nie. Tak to nie będzie, Maciek.
Red team is now winning. Elite Wolf. Wolf kill.
Koniec zabawy.
Sneak attack. 2 combos. Blood Wolf. 3 combos. Monster Wolf. 4 combos. Death Wolf. Red team is now winning. Master Wolf.
O kurde, przez ścianę. Skapcie.
Sneak attack. Baby Wolf.
Dobra, polepszyło się mi.
Battle Wolf.
Aj, headshot. Szlag by to trafił.
Red team is now winning. Baby Wolf. Headshot. 2 combos.
Buja! Buja!
Battle Wolf.
No. Wszystkich mi ściągają.
Red team is now winning.
Wszystkich mi, kurde, ściągają. Wszystkich. Co się dotyknę, to mi kurde, złapią ich, tak powiedzmy.
Wow! Nie spodziewałem się tego tak wcześnie. Myślałem, że to nie ja. Dobra, że to nie mój.
Red team is now winning. Baby Wolf.
O pizdu! Pizdu, pizdu! Ha, 5 HP. Wilki owcioty. To ja i bez wilków mogę was jechać. Ale wolę z wilkami.
Red team is now winning.
Co? Gdzie, jak? Ale plery. O, ty szmato, dobra. Chihuahua będzie zaraz.
Wolf kill. Baby Wolf.
Dwóch na raz.
Wolf kill. Red team is now winning. Sneak attack. Two combos. Battle Wolf. Wolf kill.
Pizu!
Three combos. Elite Wolf.
A kurde, 10 mniej od niego. Cholera. Tara, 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 tara.
Wolf kill.
Co z tą bukawką robił?
Baby Wolf. Red team is now winning. Wolf kill. Two combos.
Chcę spierdzielać.
Battle Wolf.
Kurde! A miało być tak pięknie. Mam cię, bocie. O kurde! Nie zauważyłem.
Kill. Baby Wolf. Red team is now winning.
Kurde, niepotrzebnie, żebym rzucał. Niepotrzebnie. Nie zdążyłem się zmienić.
Red team is now winning. Wolf kill. Baby Wolf.
Kurde!
Muszę dogonić tego gościa. No!
Red team is now winning.
No co jest? Headshot był. Nie no. Koniec. Teraz naprawdę koniec. Co ty sobie robisz, że mnie zabijesz?
Baby Wolf.
Łopata. To jest power. No!
Wolf kill. Red team is now winning. Battle Wolf. Headshot. Elite Wolf. Red team is now winning.
To jest mój. Dobra. No! Czego mnie?
Headshot.
Buja! Boom headshot.
Baby Wolf.
Kto mnie strzela?
Red team is now winning. Kill.
Jestem plecojebem, jestem plecojebem.
Mission complete. We win.
No! Kurde. Dobra, to był koniec tego odcinka. A więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie.